To powiedział Zamordowski do narodu.
Ja cieszę się, że coraz mniej obawiamy się tego wirusa, tej epidemii i to jest dobre podejście, szanowni państwo, bo on jest w odwrocie. Już teraz nie trzeba się jego bać.
Mam tego dość, już mnie to wkurwia. Nie róbcie więcej z człowieka durnia. Psycha mi siada, a rząd zniewala. Idzie znów kurwa kolejna fala. Łeb mi rozwala, grubo się dzieje. Tutaj co drugi stracił nadzieję na lepsze jutro, na lepsze czasy. Afery grubsze niż Donbasy. Gdy się bogacą, to inni tracą. Chuj z twoją pracą, możesz umierać. Co tu się dzieje? To stan wojenny? Mam dość tej gehenny. Kłamią, nasze prawa łamią i w dupie mają konstytucję. Jebać policję, co prześladuje. Ściągnij mundur, matka żałuje. Wytrzymajmy 2 tygodnie, to wirusa pokonamy. Wytrzymajmy 2 miesiące, to go szybko pożegnamy. Wytrzymajmy te 2 lata, to go sami przechytrzymy. Wytrzymajmy te 20, a później zobaczymy. Wytrzymajmy 2 tygodnie.
Witam Was nadzwyczajny foliarz. Jak widzicie, za mną w tle mamy piękny las. Także możecie się już domyśleć, co czeka Was w odcinku. Akcja las, zbieranie złomu lub życie mieszczucha na wsi. Kochani, jeżeli widzimy taką scenerię, to tylko jeden z takich filmów na moim kanale. Let's go! Daleko nie musiałem odchodzić od samochodu. Jest tyle śmieci, że masakra. Tworzywa sztuczne, ale damy radę.
O kurde, domek mrówek. Ajajajajaj. Będzie zima, to to usprzątniemy, jak pójdą spać. No proszę, jakiś balon. Jagódki. Same jakieś balony. To co? Tego to na razie nie będę ruszał, bo nie wiem, se mrówek w samochodzie nie wyhodował. No nie spodziewałem się aż tylu tutaj śmieci. Co, znowu jakiś balon? Resztka balonu.
Ale tutaj butelek. To, co tygryski lubią najbardziej. <laughs> Także moi drodzy, aż lepiej tutaj wygląda ten kawałek lasu, no tej dróżki tutaj leśnej. Jeszcze tylko tutaj muszę sprzątnąć tą kawałek tej papy, czy nawet nie papy, no jakaś guma. I tutaj coś jest, a nie to. Dobra, weźmiemy to do samochodu. Kurde, ominąłem. Weźmiemy. No i tam zostało w tych krzakach troszkę takiej folii, cholera wie czego, ale no, nie jest czyściej. Możecie zwrócić uwagę, jak było podczas sprzątania, a jak teraz jest. Kurde, co ja ślepy jestem, że pomijałem tyle. Ja cię kręcę. No i teraz mogą przyjeżdżać na igraszki. Tu jeszcze butelki. No zostawimy na następny raz, bo żebym miał co robić. Wezmę jeszcze te farcholce, wrzucę do wora. Pogoda nawet sprzyjająca. Co prawda słoneczko zaszło i troszeczkę gdzieś tam jak ksiądz kropidłem pokropiło, ale jest o niebo lepiej niż to, co było, kurczę, wczoraj. Ulewy takie, że ho, ho, ho. To co, moi drodzy, ja na dzisiaj kończę z tej pięknej Z tego pięknego pleneru. Nie ma co przeciągać. Wór jest uzbierany. Ważne, że tych śmieci już jest o wiele mniej, niż one by tutaj leżały i znowu ktoś sobie przyjeżdżał i wyrzucał, tak, bo ktoś sobie przyjedzie do lasu, zacznie go suszyć, wypije napój do końca, wyrzuci, bo potem jak jest puste, to gdzieś jest cięższe niż to, co było za zawartością, nie? Taka dziwna logika niektórych osobników żyjących na tym ludzkim padole. Ale co zrobić? Takie czasy. Także jest tutaj czyściutko, bardzo mnie to cieszy. A ja, kochani, cóż, życzę Wam dużo zdrówka, wytrwałości w tym wszystkim, co robicie, w tym wszystkim, co nas czeka w niedalekiej przyszłości. Także niech moc będzie z nami, z nami foliarzami. <laughs> Może jeszcze się niektórzy przebudzą, a jak nie, no to biada im. Ale mimo wszystko wszystkim życzę zdrówka, żeby nie było. Cześć i pozdrawiamy pana Zielonkę, bo tam za mną w tle słychać pociąg. Cześć! No, a tutaj pełny worek, żeby nie było, że zbierałem na niby, <laughs> a śmieci wylatywały z worka. Także takie podsumowanie, pełniutki woreczek, bardzo mnie to cieszy. Cześć, trzymajcie się i wszystkich zachęcam do, czy idziecie na grzyby, czy na jagódki, czy na cokolwiek, podniesienie takiego zabytku, który leży wyrzucony przez ludzi, to nie boli, kochani.